Witajcie! Dzisiaj przedstawię Wam cztery kroki do czystej, pięknej i zadbanej skóry. Cztery kroki pielęgnacyjne, które tak naprawdę są podstawą Waszej codziennej pielęgnacji rano i wieczorem. Wybrałam serię Natural Lift, ponieważ jest to seria, która nadaje się do każdego rodzaju skóry, szczególnie dla pań, które szukają pierwszych kosmetyków aktywnych. Seria Natural Lift zawiera unikalny peptyd nowej generacji, argirelinę. Jest to alternatywa dla botoksu. Wygładza zmarszczki, pomaga zapobiegać ich powstawaniu. Doskonały na kurze łapki, okolice ust, zmarszczki na czole. Działanie argireliny potwierdzone jest badaniami klinicznymi. Seria została wzbogacona również o rewolucyjny składnik opatentowany przez Bottega Verde, Pluridefense. Jest to aktywna molekuła dipeptyd, która składa się z dwóch aminokwasów. Dezaktywuje toksyczne działanie wolnych rodników, poprawia jędrność i kompatybilność skóry, chroni włókna kolagenowe i elastynowe, stymuluje witalność komórek. Natural Lift to seria, która zawiera argirelinę, Pluridefense i ekstrakt z wyciągu liści jagód. Jagody zawierają garbniki, antocyjany i witaminy. Mają działanie zmiękczające, wygładzające i nawilżające. To zaczynamy. Pierwszy krok to demakijaż. Ja zawsze zaczynam od demakijażu oczu i tutaj polecam wybrać odpowiedni do tego kosmetyk. Skóra w okolicach oczu jest wrażliwa, więc kosmetyki do tego przeznaczone są bardzo delikatne. Mój dwufazowy płyn jest na bazie wyciągu z rumianku. Nasączam dwa płatki. Bardzo ważne jest, by robiąc demakijaż nie trzeć oka, tylko po prostu przyłożyć płatki do oczu, odczekać dosłownie chwilę, by preparat mógł się związać z naszym makijażem i po chwili delikatnie ściągamy. Działanie powtarzamy, bo może się okazać, że nasz tusz mocno jeszcze trzyma się rzęs i praktycznie gotowe. Kolejnym krokiem jest oczyszczenie twarzy. W zależności jaką mamy skórę, wybierzemy albo żel do mycia twarzy w połączeniu z wodą, albo będzie to mleczko. Moja skóra jest raczej normalna, z tendencją nawet do suchej, dlatego ja zawsze wybieram do demakijażu twarzy mleczko. Mleczko nakładam troszeczkę inaczej, czyli zanim użyję wacika, nakładam mleczko na twarz.
Nie żałujemy. Tutaj zanieczyszczenia z całego dnia musimy dobrze usunąć, nie tylko makijaż w tej chwili. I po chwili, kiedy mleczko złączy się z naszym makijażem, ściągnę je wacikiem. Delikatnie. Proszę zobaczyć, jak, ile tutaj zanieczyszczeń na tych płatkach kosmetycznych nam zostaje. Pamiętajmy, że jest to krok pierwszy, jeśli chodzi o oczyszczanie twarzy, zaraz po demakijażu oczu. Krokiem drugim będzie tonik. Tonik nam ściąga pory, przywraca naturalne P H skórze i proszę nie popełniać takiego błędu, że zmywamy makijaż tonikiem. Do tego służy właśnie mleczko czy żele oczyszczające. Kolejnym krokiem będzie nawilżenie naszej skóry. I tutaj wybieramy krem odpowiedni do naszej skóry. Może być to krem dzienny, nawilżający, kiedy robimy to rano, lub krem bardziej taki odżywczy wieczorem. Ale również na rynku mamy w tej chwili duży wybór w kremach dwudziestoczterogodzinnych. To są takie kremy, które mogą być stosowane na dzień i na noc. Krem wklepujemy opuszkami palców, delikatnie go wmasowując od wewnątrz do zewnątrz naszej twarzy, nie zapominając o czole, ale omijamy okolice oczu, ponieważ na y, okolice oczu dodajemy specjalny kosmetyk, jest to krem pod oczy. I znowu krem pod oczy jest y, delikatniejszym kosmetykiem i właśnie jest tutaj preferowany przy naszej delikatnej skórze wokół oczu. Kremy pod oczy, drogie panie, powinno się już stosować od dwudziestego roku życia.
Jeśli nam się wydaje, że jest to za wcześnie, to trzeba zwrócić uwagę na to, w jakich czasach dzisiaj żyjemy, w jakim środowisku, jak duża ilość wolnych rodników w tej chwili jest wokół nas, a to wolne rodniki odpowiadają za procesy starzenia się naszej skóry, naszego organizmu od zewnątrz, to co widzimy właśnie na, na naszej skórze, i od wewnątrz. Delikatnie nakładamy krem pod oczy. Również nakładamy go na powiekę, ale jak Państwo widzą, na tą górną powiekę, by nie obciążać naszej powieki, tej, tej części ruchomej, która się chowa. I tak wyglądają cztery podstawowe kroki pielęgnacyjne. Demakijaż oczu i twarzy, tonizacja, nawilżenie, odżywienie odpowiednim kremem i krem pod oczy.